Matuś, kaj posła Magda?
A posła do sieni po kłosyki na święcone.
A co my bydymy świyncić?
A włozymy do kłosyka jojka.
Hela, zobocz tam, czy te jojka w cebuli już bedōm.
No już je wybiyrōm. Trza je teroz ôsuszyć i piyknie poskrobać, coby ładnie w kosyku wyglōndały.
Biermy sie, dziopy, do skrobaniŏ. Ino mi ładnych wzorōw nadropać.
Wujenko, co włożyć do tych kłosyków?
A weź te serwety, tam są piyknie wykrochmolone.
A kaj Józek poloz?
A poloz do ôgrodu drzewka ôbielić i krzōnu nakłopać, bo wcoraj my ôwies sioli, tak już bōł zmordowany, ze na nic niy mioł siły.
Dobrze, ze posiōne, bo gŏdajōm, ze kto w Wielki Piątek sieje, ten sie w żniwa śmieje.
A, prŏwda, prŏwda.
Jak wōm idzie to skrobanie?
A dobrze.
A pamiyntejcie, jak będziecie jajka święcone obierać, to skorupy do wiaderka, do tego gorcka rzućcie, bo trzeba kurom na gniozda dać.
A po co?
No po to, żeby kury się dobrze niesły.
Aha.
No.
A co my jeszcze mōmy do tego świynceniŏ?
A Maciejowo gŏdała, ze nōm cosik z wieprzka do.
Ino ô baranku niy zapōmnijcie.
Pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
A przyniosłam wam na święta świeżyzny z naszego wieprzka.
Bóg wōm zapłać.
Miały my nie bić wieprzka, ale mōj gŏdŏ, że po 40-dniowym poście to i trzeba cosik zjeść tuści, a może i gorzołki ukręci, to tuścizna nie zaszkodzi.
A, dobre, dobre.
A co tu tak piknie pochnie? Ażem zgłodnioł.
A Maciejowo nōm przyniesła cosik z wieprzka, ale będzie zjŏd dopiyro w świynta.
Daj ten krzōn.
Siodnijcie se, Maciejowo.
Daj ten krzōn. Trzeba go do kosyka wrazić.
Mŏcie tu jeszcze sól, masło i chleb.
A nie zapomnijcie o baranku.
Ôwies mocie posiony?
Ôwies mōmy już posiony, już schodzi. A zimioki z ôkłopy to dopiyro po świyntach bydziemy wybierać.
No, my tyż.
A słyszałyście, że Jantek ôd sołtysowy z Ameryki wrōcił z dolarami? Ôglōndo sie za dziopami, może by sie do wasy Kaśki nadoł.
A jŏ bym sie ucieszył, jakby sie jaki chłopok przyplōntoł, to miołbym sie z kim gorzołki w święta napić.
Pewnie tyś zawsze pokrzywdzony. A kto sie przed płostem z Frankiem ôchloł, tak ze na miedzy lezoł?
To już ci nagodali, tak?
Godali, godali, cało wieś godała.
Byście sie za robotę wzięły, to byście miały co robić, a nie.
Dosyć tego godaniŏ. Józuś, weź wiechę i narōb tyle krzyzyków, coby było do świynceniŏ syćkich zagonōw, stajni i chałupy.
A to będzie trzeba z łosiem nawiązać.
No trza, trza. Magda, leć do kōmory i przynieś flasecka na wodę święconą.
A po co?
No bo po wieczornych ôbrzędach trzeba ôblać całe ôbejście i jeszcze na kolędę zachować.
A, to już lecę.
Leć, leć.
A co wy tak babko mrucycie pod nosem?
A, jeszcze mi płostne pieśni w głowie siedzą.
A tu już coroz bliżyj ku radości Wielkij Nocy. My to już het na święta przygotowane. Sienniki wypchane słomą owsianą, pościel przebrano, przywdziewki przygotowane, ôkna pomyte, nawet podłogi poszorowane. Wszystko już het gotowe.
U mnie Józek nawet chałupę ôbieloł.
O, no, to zdążył.
No, no.
A to jŏ sie już będę pchać ku chałupie, to świyntujcie ta spokojnie, z Bogiem.
A Bóg wam zapłać, z Bogiem.
E, sąsiadko, zapomniałam se. Poratujcie mie serwotką, jak mocie na tyle. U mnie tako bieda, krowa cielno, ani mleka, ani syra, ani serwotki, no jakbyście miały, to
użyczcie. To poczekojcie chwilę, mōmy, ino muszę do kōmory iść, bo tam w glinioku stoi. Mocie tu.
O, Bóg wam zapłać za dobre serce i świyntujcie ta spokojnie, z Bogiem.
Z Bogiem.
Kaśka! Kaśka, gdzie
już, już, Matuś, już idę.
Wielko sobota.
No już idę.
Józek, a ty nie siedź, tylko idź, pochowaj wszystkie groty, co są koło chałupy, bo dziopy rosną i chłopaki na psoty przyjdą.
No dobra, idę, idę, bo i tak jeszcze trzeba gnōj od gadów wyrzucić.
Matuś, jŏ już sie niy mogã doczekać zielonego poniedziałku, bo łońskigo roku Hanki niy ôbloli i żŏdyn kawaler sie na niōm niy spoglōndoł. I chodziła takŏ złŏ.
No, ty to ino ô tych chłopokach cały czas.
No, cały czas.
Ôbiyrej te dziopy, ôbierejcie sie. Trza sie podstroić trochę, bo ze święconym do kościoła trza już iść.
No już, już.
A nie zapomnijcie ze święconym trzy razy dookoła chałupy ôblecieć.
A czemu tak?
A temu, coby nōm sie do chałupy gady i złe duchy nie pchały i coby nōm sie darzyło cały rok.
Aha.
Mŏcie to tu kosyki i idźcie z Bogiem do kościoła.
No, a my ôgarnijmy te kuchnie, bo przecie jutro Wielkŏ Niedziela, za gadą jeszcze rzucić siana i ôbiywejmy sie do kościoła, bo przecie Wielkŏ Sobota.